Ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie, kolejny odcinek i dzisiaj jest ten dzień, w którym spotkamy się z twórcą robotów, przyjaciele. Dostałem od niego informację i oczywiście wczoraj w sumie dostałem info, że o 15 on się po prostu pojawi na tym świecie naszym. I widzowie, dostałem od niego wiadomość. Witaj Palionie, zaraz 15, czekam przy skinie Steve'a. I on tam już będzie, jestem mega ciekaw, jak on będzie wyglądać, jak się będzie zachowywać. Liczę na to, że to nie będzie przede wszystkim zła postać, tylko miła, że będziemy się z nim, widzowie, dogadywać. I że podbijemy razem świat, naprawdę, nie chcę, już był Palionobot zły teraz. Ja chcę miłą postać, naprawdę, ja chcę, żeby to była miła osoba, dało się pogadać, żebyśmy sobie wzajemnie pomagali i żeby nikt mi nie niszczył Palionowa, widzowie, liczę na to. Widzowie, jak widzicie, jestem w koszulce Palion Style, taką koszuleczkę możecie sobie zakupić ze sklepu w linku w opisie, bo ja już mam sklep Palion Style, takie zeszyty również możecie zakupić, cyk. I wiele, wiele innych rzeczy, po prostu sobie sprawdźcie, a teraz wam się przewijają jakieś właśnie przedmioty. Dobra, idziemy po każdego, najpierw chodźmy po Bzyka i tak dalej i każdy zobaczy, Jezu, naprawdę Dave tego nie... Co się stało? <laughs> Czemu Bzyku jest Pennywise'em, widzowie? Czemu? Bzyku? A to nie ten domek, dobra, ale i tak muszę iść najpierw po Bzyka w takim razie. Dlaczego? Widzowie, co się dzieje? Kto to robi? Czy to nie robi ani Dave, ani Bzyku? Ja też nie, uwierzcie mi na słowo, ja tego nie robię. Czyli to musi robić... Nie, ja obstałem, że to jest Yeti, nie? Jak nic. Bzyku!
Co to ma być? Ej, dobra, nie, nie, to już jest przesada.
Powiedz mi, ja myślę, że to robi Yeti, naprawdę.
Ja powiem tak, ja jeszcze nie miałem nic przeciwko, jak żabę, nie, zamieniał, ale jak mnie zamienił, naprawdę.
Na Pennywise.
I to jeszcze tak idealnie, takiego klauna ze mnie zrobił.
<laughs> Ale ładnie, no! Ładnie to wygląda.
Idealnie klauna po prostu mi zawalił, no.
Kto to leci? Kto to leci?
I czekaj, kto tam jest?
A, Szczypson, Szczypson.
To jest chyba Szczypson.
Myślałem, że się wystraszyłem, że to jest ten, że stwórca tam leci.
Buson.
Dzisiaj spotkanie z twórcą, Bzyku!
Nie. O tak, ja nie mogę.
Zaraz 15 i będzie spotkanko. Chodźmy po Dave'a.
Ale dym.
Chodźmy po Dave'a.
Dawaj do Dave'a.
Chodźmy po Dave'a. No, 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 no.
Panie Dave, panie Dave, panie Dave.
O, Dave jest w swoich tutaj podziemiach. Dzień dobry, panie Dave. Co, dopiero wstałeś?
Przecież jest południe.
Budzimy się!
Raz, dwa, raz, dwa.
No ale ja miałem ciężką noc. W ogóle.
Co ty miałeś, koszmary?
Hola, hola.
No nie tylko.
Powiedz mi, Dave, jak myślisz? Chodźcie, chodźcie, zapraszam serdecznie na dwór. Jestem ciekaw waszego zdania.
Dobra.
Panowie, dzisiaj spotkanie o 15 z twórcą, to już zaraz.
Trzeba zrobić tak jak Marek przed nagraniem filmu.
Dobra, Dave, jak myślisz, kto to robi?
A to jest śmieszne, nie?
<laughs> Jak się posmarkał.
Dobra, to pewnie ty, to pewnie Dave. Ja już wiem, kto to był. To był Dave, bo pewnie Dave myśli, że to ja zamieniłem mu na
Tak, tak, ja sobie sam okulary dorobiłem. Tak.
Nie, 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 nie.
oktopusy.
Mi się wydaje, że Dave tego nie robi.
Nie.
Paweł, a ty wiesz o tym, że ty jesteś następny, nie?
Okulary, nie? Nie.
Bo jest Dave, byłem ja, teraz ty będziesz.
Ej, faktycznie!
A ja tego nie robię, bo ja się wczoraj pakowałem, a dzisiaj to jechałem cały, cały dzień w pociągu, także no ja mam
Jak myślisz? Jak myślisz,
No właśnie, najciemniej
usprawiedliwienie.
kim jesteś?
pod latarnią, jak to mówią.
No.
Ja bym nie wykreślał ci z listy osób, no właśnie.
Właśnie, każdy takie wymówki robi.
No, a ja wczoraj mnie nie była w domu, a może byłem i co?
Mhm, jasne, jasne.
I wtedy jest problem.
No dobra, dobrze wiecie, że mnie nie było, <laughs> dobrze wiecie. Nie no, mi się wydaje, że to robi Yeti, tak szczerze.
No dobra. Ale masz laptopa!
To robi Yeti, stary, 100%.
Tak? Ale co, a co się stanie, jak na przykład twój pomnik zostanie pominięty i palionka zostanie zamieniona, to wtedy będzie wiadomo, że to ty.
No to chyba spoko, nie?
No to wtedy będę... Jak to było?
To będziesz winny.
A.
Aspekt? Aspekt, jak to się mówi po angielsku?
Fire aspect? Ogień?
<laughs> Nie, nie.
Nie Aspekt, to jest sus!
Suspect! Suspect!
Sus!
Sus!
No, podejrzany, podejrzanym.
Sus!
No nie mam pojęcia, jak to to robi, ale no, wiesz jaki charakter ma Yeti, no.
A. A, no dobra, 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 no masz rację, no.
Obstawiam, że to jetlag, serio.
Możliwe, możliwe.
Tak, tak mi się wydaje. No dobra, co, bo zaraz wybije 15 za minutkę, ja bym tam leciał, on tam
<chuckles>
No ale co się dzieje w ogóle?
będzie na nas czekać.
Dawaj.
Ale co? Ale co?
No spotykamy się z twórcą, tu masz napisane, zobacz.
A, dobrze, że nam powiedziałeś. Czekaj.
Prosta informacja, zwykła, taka najzwyklejsza.
No. Kurde.
Ale jestem...
No widzę, że Steve, ale czekaj.
Wszystkie Steve'a. A ja może powinniśmy się przygotować, co?
Steve.
Jakoś tak, nie wiem, diamentowe miecze, siekiery.
Dobra, no ja mam zbroję przy sobie, weźcie zbrojki jak...
A nie, a ja robię inaczej. Ja nie zbieram żadnej zbroi, bo ja ufam.
Znaczy wiesz co, ja będę ją po prostu w ekwipunku na wszelki, ale nie będę używał.
No nie, nie.
No ja też.
Ja nawet w ekwipunku nie mam, bo ja zaufanie to podstawa.
Aha.
To jest
Czyli...
Przezorny.
Lecisz...
Skąd wiesz, że on na przykład nie ma renderowania
X-raya.
No nie wiem, no nie wiem, no nie mam pojęcia.
Bo tam jest plaż.
Ale lepiej jak to mój Marek dmuchać na zimne.
No.
<laughs> Ha!
Ta, dmuchać na wiatr.
Dmuchać na zimne.
No, nagrajmy to jeszcze, panowie, no,
<laughs> No
No
to sobie.
nic, idziesz w ciemno, Dave, idziesz w ciemno, Dave.
co, no co, no co, co, jaki masz problem do mnie?
Dobra, no to co, to możemy...
Ja mam to gdzieś, nic się nie stanie. Wy
Fruwamy?
Ej, czekajcie, ja mam pytanie, czemu tu nie ma już tych palm?
bajkujecie, kurde,
<gasps> Ej, nie ma, Te takie faktycznie ogromne palmy były.
Nie ma palm. Ej, czekajcie, czy tam jest?
Drzewa
Tam nie było
No,
tam są.
piasku?
jakby tam, czy chwila, ale tam nie ma w ogóle piasku, mi się wydaje.
I nie ma piasku na tych górach.
Patrzcie górę całą!
Czemu to wygląda normalnie?
Ej, czekajcie. Nie!
Oho!
Co? I
Nie, co tu się stało?
wszystko wróciło do normy?
Ej, poczekajcie, coś tu nie gra,
Oh my god.
Wszystko zniknęło?
nie?
Ej, są drzewa same. Czekaj, Dave, ja lecę do ciebie tam.
Panowie, ej.
Ej!
Co?
Chodź tu, Bobot tam jest.
Co?
Spiskuję.
Bobot?
Te, Bobot!
Bobot nam macha. Czekaj,
Ej,
Ej, panowie, ale wy to widzicie?
czekaj.
widzicie, co tu się stało? Domek mi wyparował.
No nie ma nic. Nie ma nic.
No nie ma nic. Czemu jest ten Steve tylko?
Wow!
Ale tu,
Ej.
Oh my god.
jakim cudem? To faktycznie był hologram.
Szybko!
To faktycznie był hologram.
Tak jak ten ziomek mówił.
Jasny gwint, cały świat jest normalny nagle. Ale
Nie ma
Ja nie mogę, ale
porąbane.
ani kapki tego piasku.
największy Steve.
Ale porąbane. Same drzewa.
Ja nie mogę, co? Ale wszystko
Wszystko, wszystko i wielki Steve.
No to co?
usunięto.
To niszczymy mury i powiększamy palionowo.
O tak.
No ja jestem za, a mi ten mur i tak nie siedzi, szczerze.
Ty, Bobot, a gdzie ty będziesz mieszkał teraz, jak nie masz domu?
No właśnie nie wiem, no nie mam nic, no.
A to się wydało, że twój dom to był hologram faktycznie. Ale porąbane.
Się wydało, no.
Oj, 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 oj.
Ty, Bobot, a gdzie jest ten twórca? On miał przyjść o 15, nie ma go.
Jest, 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 ja już go widziałem.
Gdzie?
Jak jest?
Tam za drzewem,
Gdzie?
A jak on wygląda?
za drzewem.
Jak on wygląda?
He?
No powiem ci, że to jest jego pomnik.
Jak za ciebie?
Co?
Co? On jest Steve'em? Nie wierzę.
Jest Steve'em!
On jest Steve'em? Gdzie on jest?
Tam za drzewem.
Nie no, błagam.
A!
Hello boys, w końcu was poznałem.
Wow!
That's amazing.
Steve!
Co się dzieje?
That's amazing.
Steve!
Oh.
Co jest?
Mówią, że są biali i czarni, ale widzę, że tutaj są tylko zieloni i żółci.
Ja fan. <laughs>
Co? Ej, dobra, nie,
<laughs>
Green and yellow.
chwila.
Steve! Nie.
To jest tak zabawny.
That's amazing.
Ja się wzruszę. Jaki on ma głos, stary.
Przedstawcie mi się wszyscy tutaj po kolei.
Ej, ty pochodzisz z Polski, ty masz akcent jakiś angielski.
Ła.
Yes, man. Yes, my man.
<laughs>
That's,
<laughs> Co?
Jest,
Yes, my mom!
I speak a little bit English. You understand me, or no?
<laughs> Yes, yes,
What?
uuu,
yes.
Nie, nie,
Yes or
Steve!
mocne!
no?
nie. Czym?
Widzę, że przyda wam się tutaj troszkę parę lekcji angielskiego.
English lesson!
Jasny gwint!
English lessons.
English lesson!
Jasny gwint! Ej, Steve, daj nam chwileczkę, bo ja muszę się otrząsnąć, pogadam tylko z Dave'em Bzykiem, okej?
Excellent.
Bo zasnę.
O, co tu się odwala?
Dajcie sekundę.
It's no problem, I wait for you, man.
Czekajcie, no.
What is this?
Ale dym!
Ej, nie podoba mi się to, że dołączył tutaj jakiś Anglik. No, panowie, no nie powiedzcie, że...
No.
Stary, Steve, Steve, stary.
A ja nie jestem dobry z angielskiego, on mnie może wysypać, a ja nie zrozumiem.
Stary, stary, ja rozumiem, ale Steve?
Ej, to jest powalone.
Steve!
Chwila, jak to się stało?
Nie spodziewałem się, że to będzie Steve. Ej, w ogóle... No dobra.
Jaki on ma głos, stary, jak był jakimś lektorem takim dziwnym.
Jest tak dziwny. Tak, i w ogóle słychać, że nie jest z Polski.
Ale...
Ten akcent.
No... Tak, dziwny ziomek, stary, dziwny ziomek. Ale musi być mądry, jak on zrobił ten hologram, trzeba się go zapytać.
Ej, ale on jest...
Tak, to
Ej, ale to jest ten
Ale
jest jakiś
Steve z
porąbane.
Minecraft.
Minecrafta? To jest ten Steve Steve?
No tak, no tak, no tak wygląda, trzeba się go podpytać.
Czy to jest jakiś...
Dobra.
Czekajcie, ja muszę go przeanalizować.
Steve! Jak...
Halo, czekałem tutaj na was troszkę minutek i najpierw chciałem, żebyście mi się wszyscy tutaj przedstawili.
Czy ty...
Aha, przedstawili. No w sumie wypadałoby, nie?
My cię musimy
Się tak...
Przedstaw się.
nauczyć lepiej polskiego, stary.
Bi.
Twój akcent trzeba lepiej tutaj wyostrzyć.
No, prawda, prawda, masz rację.
No co,
No on mówi po angielsku.
Dobra.
przedstawiamy się?
No.
Możemy w końcu przejść na ty, bo ja bym
Dawaj, Dawid.
Dobra.
naprawdę był ciekawy, jak wy się nazywacie.
Cześć Steve, ja jestem Paweł, możesz mówić Paweł albo Palion, jak wolisz.
Palion, okej, i Palion.
<laughs> What? Jak po angielsku.
Palion!
Fajnie, ale Czemu ci ktoś tak zrobił taką kolorową głowę? Nie podoba mi się to.
Co kolorowa głowa?
No bo w twoim świecie jest tylko Steve, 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 tak?
Zielona!
A w naszym świecie są przeróżne kolorowe postacie.
Jest.
Masakra.
Czy ty jesteś oryginalnym Steve'em?
Rozumiem. Troszkę was obserwowałem tam z góry, no i wydajecie się naprawdę pokręconą ekipą, dlatego mi się to spodobało, bo w moim świecie były mega
No, <laughs> co?
Amazing!
nudy
Amazing.
Dobra, Maro, przedstawiaj się.
i postanowiłem, że muszę to zmienić.
Amazing! O. Co?
Przedstawiaj się.
Przedstaw się.
Hello, my name is Bzyku. I am from Poland.
Oh, Bzyku.
I have
<laughs>
You're so nice boy.
20 years old. I don't have girlfriend. I like potatoes.
Why? Oh, we have to change it.
Ja nie mogę.
Bzyku, we have to change it so you will find new girlfriend.
<laughs>
I will help you with that.
Oh my god, Steve!
O, Steve!
Nic nie zrozumiemy!
Steve!
Dave.
I will help you with that.
On powiedział, że trzeba Bzykowi znaleźć nową dziewczynę.
Czekajcie, zabiję tego tutaj. Dobra.
O kurde, nie to
A ty nie rozumiesz?
No, ja powiedziałem, że nie mam
Okej. My name is David.
Teraz ty.
I'm from Texas.
David, like David Beckham.
<laughs> I'm from Texas.
Like David Beckham. Uuu.
David Beckham! You
Królewskie imię.
Yeah, I'm
know Cristiano Ronaldo?
Ja myślę, że...
football player.
Yeah, of course. Of course.
Wow.
Yeah. I like piłka.
Ja myślę, Dave, że my tutaj się zakolegujemy.
<laughs> No, proste, znaczy
Macie tutaj w ogóle
A powiedz,
alright.
jakieś koleżanki?
Steve, powiedz Steve, Sui!
Sweet.
<laughs> Co to było?
<laughs>
Nie gra to.
Steve,
Ej, to jest tak...
Sweet.
you are original, Steve?
Of course, I'm original. I can't be fake.
O, ja nie mogę.
What the fuck, man? Sorry.
To, ej, to...
Poznaliśmy Steve'a, panowie.
Sorry for that word. Ale troszkę mnie tutaj podirytowałeś.
<laughs> Przepraszam, Steve, przepraszam.
Tak się nie mówi.
Kurde, wydajesz się mega dobrą mordą.
Mam nadzieję.
Jesteś chyba śmieszniejszy nawet niż Yeti.
Myślę, że razem podbijemy świat. No wiecie, no musiałem tego palionobota ukrócić, bo tak naprawdę stworzyłem go, ale nie w takich celach.
<laughs> Ale dobrze, Bobot został, Bobot został.
No nie wiedziałem, że to był on sztuczną inteligencją, która była zła. Jak wiecie, roboty są złe, ale Bobot na razie jest dobry, więc na razie
No, no.
A mam pytanie do ciebie.
Bobota zostawiłem.
Mogę zadać ci pytanie?
Ale po angielsku musisz zadać pytanie.
Zadaj.
Nie, ja po polsku.
Zadaj.
Dlaczego Palionobot był duży, a jestem taki tyci pyci?
O, no, to w sumie jest dobre pytanie.
Są ludzie brzydcy i ładni. Są ludzie wysocy i niscy. Są ludzie głupi i mądrzy.
<laughs> Jak on to...
I byłeś niski.
On jest... Ty jesteś tak mądrą głową, Steve, że to jest niesamowite. Jak ty...
To jest IQ.
Zaliczam się do wysokich, mądrych i ładnych.
Thank you, man.
Ile ty masz IQ 3?
Thank you, man, ale ja jestem stwórcą. Ja muszę być mądry. A ty musisz być mały.
Steve, powiedz mi, jak ty stworzyłeś hologram? Jak hologram?
Ja muszę być mały.
Jak stworzyć hologram w Minecrafcie? Jak ty mogłeś... Jak ty dałeś radę nas tak oszukać, strollować?
Hologram? To bardzo skomplikowana, że tak powiem, reakcja łańcuchowa. Kiedyś się może ją wyjaśnię, teraz na razie nie chcę mi się, jestem troszkę zmęczony tymi obliczeniami. Tak naprawdę muszę wam coś pokazać.
Okej.
Pokaż, co jest.
Tylko jest jeden problem, bo to jest troszkę gratek stąd. Czy mielibyście jakoś tutaj, można powiedzieć, elitrę?
<laughs>
No ja ci mogę pożyczyć.
O, wie co to elytra, no.
W sumie ty jesteś taki
Położysz mi bzyku.
Dropnij mu Bzyku, no.
ziomel.
Łap, take this, Steve.
Thank you, yellow man.
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to, Steve.
Thanks, yellow man. Thanks, green man.
Ty na 100% umiesz latać, już ty pewnie już potrafisz wszystko, Steve.
No problemo. Tylko ja, o, dobra.
Of course, of course. Tylko po prostu nie miałem jakby czasu na
Of course.
Prowadź, bo nie wiem, o co chodzi, prowadź.
ogarnięcie tego. Za mną, boys.
Tak,
Za mną,
Co jest grane?
boś.
boys.
Ej, on nawet potrafi ten, elytrą latać.
Co jest grane? Jasny gwint, nie?
Ale dzik.
Ja nie mogę, ale ciekawa, ciekawa persona jesteś, Steve,
Lećcie za mną.
Lecę za tobą.
naprawdę. O, tu jest ten projektor właśnie, no. Co tam jest?
To powiedzieć wam kawał.
TNT? No.
Opowiem wam kawał.
No dajesz.
Dawaj kawał.
Tylko musicie zejść z tego. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj.
Na dole spotkaliśmy się i co teraz?
Teraz ważna sprawa. Posłuchajcie mnie.
Ważna sprawa.
Stójcie tutaj, a ja wam opowiem zaraz kawał powoli.
Kawał miał być.
Stójcie, no nie macie nie iść!
No gdzie idziesz, bzyku?
A, co ja robię?
Gdzie się pchasz?
Co ja robię? Ja już ultimatum.
Boys, listen to me.
Bzyku, ciągnie się do Steve'a. No.
Ej, słuchaj.
Willis.
Listen to me.
Yeah, we listen.
Nie kurczcie się. Słuchajcie. Był projektor. Nie ma projektora.
Wow!
<laughs>
Zniknął.
Króciutko!
Jaki kawał, nie, to był ten kawał, tak?
Tak, to był mój autorski kawał.
Był minimum.
Ja nie mogę.
Możemy teraz się troszkę pobawić?
No możemy, ale w to?
A w jaki sposób?
Mam ochotę na jakąś fajną zabawę, Dave, wiesz, o co mi chodzi.
Zależy, co chcesz.
Nie wiem, no człowieku.
Jaką zabawę?
Porzucajmy rotoflesze.
Na pewno wiesz. Słuchajcie mnie, no, poprawić mnie może po własnym świecie albo coś. Nie wiem. Albo może jutro.
Ej, dobre to jest.
A, no dobra, no mogę ci pokazać, nie, nie ma problemu.
Jestem też troszkę zmęczony, nie ukrywam.
Tylko oddaj mi elytrę.
Nie.
Jesteś już zmęczony.
I'm a little bit tired.
O.
<laughs> No dobrze, to a gdzie ty mieszkasz?
No lecimy.
Na razie nie masz takiego oficjalnego domu, nie? W tym Steve'ie na razie.
My home is close.
Ja też nie mam.
I gdzie jest mojego domu?
I właśnie. Dwóch nie mają domu.
Czyli
Gdzie jest mojego dom?
Steve, to ty mieszkasz tu w tym miejscu, tak?
Tak, to jest mój dom. A ja mieszkam tyle.
Okej. O, uważaj, uważaj, tacy ludzie są źli. Pomożemy ci.
Ja to wiem, ja to wiem. O nie,
A nie! Prawie zginąłem.
mój dom.
Przepraszam, ale nie, domu nie dotknęło na szczęście.
Upadek.
Dobra, no.
Ale i tak myślę, że za niedługo
Będzie trzeba ci... Co to jest? A, to jest dom Patryka starego, co jest grane?
będzie trzeba skołać mi lepszą chwilę.
Lepszą Hawirę.
Lepsza willa mi się przyda.
No to ogarniemy, Steve. No to nic, to zostań sobie w domku, bo potem cię weźmiemy tam do siebie, żebyś miał gdzie ten spać. I spotkamy się jutro, Steve.
Jej.
Jutro ci Steve pokaże miasto, okej?
Yes. Yes, of course.
Jezu. <laughs>
Goodbye, boys. Ja idę do sleep.
Jest dzień. Insane. <laughs>
Nie, mi się wydaje, że Steve jest śmieszniejszy niż Yeti, nie? Naprawdę.
Ja idę to sleep. Dobra, dobra.
Stary.
A u kogo mogę slipować, panowie? <laughs>
Kogo? Ja nie sam.
Aha, okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Nie, nie. No zobaczymy zaraz.
<laughs>
Dobra, ja wiem, gdzie zaraz będziesz spał. Czekaj, chodź.
Stary chacie odpaliona.
Kurde, ale co się dzisiaj... Ile rzeczy naraz się dzisiaj stało? Jasny gwint. Kim on jest w ogóle? Co jest grane? Dobra, dawaj tutaj. Tu w tym miejscu.
O, no i nie,
Wow, tutaj żeby...
To jest mój pierwszy dom, pierwszy mój dom w życiu.
no tutaj będzie idealnie. Tak.
Jestem tutaj drugi raz. <laughs>
No i git.
<laughs> A tu możesz sobie spać jak coś.
Jak u siebie.
No cóż, cześć Bobot, nie? Na razie tutaj możesz zostać.
Papa, dobranoc.
No, w dzień, ale prześpij się, prześpij się.
<laughs>
Panowie, co sądzicie o Steve'ie? <laughs>
Wydaje mi się, że jest git, ale nie wiem, czy, wiesz co, on ma na pewno potężne moce. Ja bym, kurde, z dystansem go traktował.
No, on jest strasznie mądry, więc trzeba go na pewno przebadać i sprawdzić po prostu, jaki on jest tak naprawdę.
Tak, tak. Nie można go wkurzyć. Tak, tak.
Ale i tak mi się wydaje, że nie poznamy go nawet przez miesiąc. Nie będziemy wiedzieć, co on potrafi, nawet jeżeli będziemy z nim miesiąc. Także to jest postać, którą trzeba trzymać z dystansem, ale jest śmieszna, można pogadać.
Albo jeden.
Mi się wydaje, że będzie naprawdę ciekawie.
Oby, oby.
Oby, oby. Zostawcie łapę do góry, subskrybujcie kanał. Wpadajcie na Palion Style, trzymajcie się i na razie, widzowie, napiszcie, co sądzicie o Steve'ie.